Serdecznie. pierwszego sierpnia mamy, no zaraz się wakacje mogą już kończyć, bo przyjdzie wieś, wiesień, wrzesień, ale we wrześniu też mam dla Ciebie dobrą informację. Jak mieszkasz w dużym mieście, to dużo młodych kobiet przyjeżdża na studia. Na pierwszy rok studiów szukają chłopaka i czekają Cię nadspodziewanie dobrze reakcje, nadspodziewane dobre reakcje u kobiet. Także jeśli szukasz dziewczyny, to może się okazać, że faktycznie to jest moment i, i jak podchodzisz do kobiet, gdzie dużo łatwiej się z jakąś dziewczyną umówić. Ja jak robiłem szkolenia w Krakowie, to wielokrotnie się okazywało, że jak kursant podchodził do dziewczyny, takiej właśnie z pierwszego roku, no to one zaskoczone chciały nawiązać jakieś tutaj relacje w Krakowie, no bo jak przyjechała z Białegostoku, czy gdzieś tam z Olsztyna, czy, czy z Poznania, no to szukała znajomych i też jest to fajna opcja, także pamiętaj, że jeszcze miesiąc i znowu się to wszystko zacznie. Jak mieć supermoce przy kobietach, tak? I tutaj chciałem Ci przedstawić taki jeden wniosek, który może dużo zmienić w Twoich relacjach z kobietami, na spotkaniach, na randkach, który powoduje, że będziesz miał błyskawiczne efekty. Przede wszystkim chciałem, żebyś wykonał teraz takie ćwiczenie. Zastanów się, w jakich momentach relacji z kobietą większość facetów się boi albo krępuje się coś zrobić. Może się krępować, pocałować facet na początku dziewczynę, dotknąć. Jak ty to robisz bez skrępowania, nagle masz lepsze rezultaty. Jak ona zrobiła coś złego, a ty od razu mówisz, to się więcej nie spotykamy i nie boisz się, że ją stracisz, wręcz jesteś na to nastawiony psychicznie, nagle się będzie okazywało, że ona cię nie zostawia, tylko cię darzy jeszcze większym tutaj poczuciem e, sensu, zainteresowania i tego, że chce się z tobą spotykać. E, dokładnie to samo jest oczywiście na początku, kiedy się spotykasz z dziewczyną. Im ona więcej myśli o tym, czy ty się z nią spotkasz kolejny raz, czy ją lubisz, to się okazuje, że ona się chce bardziej spotykać. I czasami warto być gościem, który z jednej strony jest uśmiechnięty, ale z drugiej strony jest nieco hamowaty. Mówi dziewczynie, mi się tu z tobą dzisiaj nie podoba, bo jakoś tak w ogóle bez sensu. Zaprosiłaś mnie, w telefonie grzebiesz, słońce za bardzo świeci, za szybko pijesz tego drinka, nie podoba mi się. Wiesz, może takie głupoty, które ci opowiadam, nie docierają do ciebie, ale one nie mają docierać do ciebie, tylko do kobiety, z którą rozmawiasz, tak? Jeśli ona widzi, że jest dla ciebie niedostateczna, czuje się niepewnie, to też wielokrotnie kobieta będzie o tobie intensywniej myśleć, zastanawiać się, czy ty ją lubisz Czy się z nią spotkasz kolejny raz, czy oczywiście dasz jej tutaj fory do kolejnego spotkania. Więc warto się nad tym zastanowić, bo ja często widzę, że wy się tak martwicie, przejmujecie tym, że ona tutaj coś nie odpisuje, a to się bierze często z tego, że za bardzo chciałeś, za bardzo ją komplementowałeś, za bardzo ona wyczuła, że też ci się podoba. I to nawet taki głupi błąd możesz zrobić przez przypadek, spotkałeś się z dziewczyną i jej mówiłeś, że zawsze chciałeś się zakochać. Jedno takie zdanie i uwierz mi, ty nie musisz powiedzieć, że chcesz z nią być, chodzić, a ona już wie, o co chodzi. Także czasami mniej znaczy lepiej. I jak mniej wypowiadasz takich słów, które będą miały dla niej tutaj punkt odniesienia, czego ty chcesz od kobiety, tym często kobieta będzie dużo bardziej intensywniej myśleć o tobie. Wykorzystaj to w praktyce. Tak samo niejednokrotnie kobiety zadają te śmieszne pytania. Kiedy miałeś dziewczynę? Co ty robisz w życiu? Gdzie pracujesz? Nie warto na te pytania na początku odpowiadać poważnie. Powiedz jej, zajmuję się składaniem popsutych samochodów, zajmuję się recyklingiem wypalonych wykałaczek czy zapałek. Idiotyczne, ale zdziwisz się, ile kobiet w to uwierzy, tak? Potem oczywiście jak ci kobieta zarzuci, okłamałeś mnie, ja nie wiedziałem, że ty pracujesz tam, nie wiem, jako budowlaniec, czy, czy masz firmę, to powiedz jej, a ty w to uwierzyłaś? Przecież robiłem sobie jaja. Więc wtedy ona wyjdzie na głupią przed tobą i raczej yy, nie będzie to działać niekorzystnie na waszą znajomość. A wy się tego typu sytuacji boicie i dlatego też niejednokrotnie macie problemy z kobietami i nie wychodzi wam z nimi w trakcie nawet dłuższych relacji. Po prostu za bardzo chcesz być z tą dziewczyną, a w niej jest za mało tej niepewności. Za mało niepewności, która często nakręca znajomość. Jakbyś się tak szczerze zapytał jakiejś dziewczyny, dlaczego była z tym facetem przez tyle lat. I ona by ci miała opowiedzieć o tym związku, może nie wiem, masz siostrę, masz jakąś przyjaciółkę siostry, z którą masz dobry kontakt, pogadaj z nią o facetach i zobaczysz, co ci powie. No bo w sumie on tak na początku nie za bardzo chciał mi odpisywać i ona często zaczęła sama nad nim pracować, starać się i to było właśnie tutaj to, co posunęło tą znajomość do przodu. Więc weź to pod uwagę, bo jeśli wiele kobiet tak mówi o dobrym początku znajomości, szczerze, bo co innego jak ci kobieta powie taka, która cię nie lubi albo która nie ma z tobą dobrej relacji, że byłam z facetem, bo mnie szanował, bo chciał dla mnie dobrze. To może być odpowiedź toksycznej dziewczyny, która wyciskała tego faceta jak cytrynkę i, i korzystała tylko z jego tutaj oczywiście statusu społecznego, czy z tego, że się nią opiekował, ale to nie będzie kobieta, z którą ty też się powinieneś spotykać, więc takich kobiet nie słuchaj, tylko słuchaj tych dobrych dziewczyn, które miały dobre relacje, a się okaże, że często ona sama zaczęła zdobywać tego faceta i ty dzięki temu też będziesz się koncentrował na tych elementach relacji, które wpływają na długość znajomości, czyli między innymi to, że ona się niepewnie czuje na początku. Co z tego będzie? Czy ty chcesz z nią być? Czy będzie kolejne spotkanie? To będzie ją zmuszać do myślenia o waszej relacji. Jak się podoba ten krótki live, oczywiście łapkę do góry zostaw. Przypominam, jak prowadzić związek, jak utrzymywać związek i najlepszy materiał na temat związków, jaki zrobiłem, jak utrzymać związek z niestabilną emocjonalnie dziewczyną, z toksyczną kobietą po trudnej przeszłości. To wszystko cały, no właśnie, przerwało mi, bo mi się bateria kończy. To wszystko, cały ten materiał, jak prowadzić związek, jak utrzymać relację z toksyczną, niestabilną emocjonalnie dziewczyną, sześćdziesiąt procent taniej do czwartku do północy. Polecam Ci serdecznie, bo ta wiedza zmieni Twoje życie. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Zobacz sam. Najlepszy materiał na temat związków, jaki zrobiłem. Jak masz relację, w której są problemy, zdecydowanie powinieneś to zobaczyć, a nawet jak nie masz dziewczyny, to tym bardziej profilaktycznie obejrzyj sobie ten materiał, bo dowiesz się, na czym polega sztuka prowadzenia relacji z kobietami. Wszystko jest dostępne pod spodem. Jakie macie do mnie pytania? Ja zaraz jadę właśnie na spotkanie takie tutaj z kursantem, który przyjechał odzyskiwać kobietę i też takie spotkania prowadzę w Krakowie i nie tylko. Więc może ty masz jakiś problem z żoną, nie wychodzi ci. Jak najbardziej zapraszam. Jestem w stanie dla ciebie ułożyć strategię odzyskiwania takiej kobiety i zdziwisz się, jak to działa. Moja siostra jedzie do mojej byłej na robienie włosów, jak się zachować? Nie pytać za dużo siostry, co u niej. Wiesz co, często to będzie tak, że jak nawet się siostry zapytasz, to kobiety sobie lubią pomiędzy sobą rozmawiać. Jak ona się wygada, no to już masz naprawdę dużego minusa u swojej byłej. No chyba że twoja siostra jest na tyle zaufana, że dajesz sobie za nią rękę uciąć, <laughs> że tak nie będzie, ale z doświadczenia wiem, jakie są kobiety, więc radziłbym ci raczej uważać. No tym bardziej nie podpytywać się jakiejś przyjaciółki tej twojej byłej dziewczyny na temat y, niej samej, bo oczywiście będą z tego różne, różne problemy. Spotykam się z dziewczyną, emocje, wszystko fajnie, ale gdy leżymy nago, bawi się tylko się pindolem. Ale nie chcę, żebym wszedł.
<laughs> Temat może być taki, że po prostu jest nieśmiała, potrzebuje więcej doświadczenia z tobą takiego też, żeby się rozgrzał. Musiałbym to dokładnie przeanalizować, albo ty nic nie robisz takiego, żeby ona chciała, tudzież nie byłeś zdecydowany, jeśli chodzi o inicjację seksu z tą dorosłą kobietą. Yy, oczywiście to można na wiele różnych sposobów rozwiązywać. Jeśli kobieta nie chce tego seksu, to możesz to wszystko obrócić na negatywne emocje, powiedzieć jej, już więcej się z tobą nie spotkam, po prostu nie lubię tracić swojego czasu. Jak ona się zacznie martwić, przepraszać ciebie, to już ją masz. Ja będę dużo takich mechanizmów zdradzał w tym, nowy, w tym nowym kursie, który nagrywam. Jak być nagrodą dla kobiety. Jestem właśnie już po nagraniu trzech części i naprawdę kapitalna wiedza się szykuje. Jak się zorientować, czy koleżanka, która ci się podoba, ma chłopaka? Słuchaj, ty nie pytaj ją o to, czy ma chłopaka, tylko zacznij z nią rozmawiać, bo jak ona jest nieszczęśliwa w życiu, to po prostu, po prostu dać się uwieść. I tak samo jak macie jakieś dłuższe pytania do mnie, problemy z kobietami, śmiało piszcie na maila, bo nie na wszystko jestem w stanie odpowiedzieć też na YouTubie. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l, napisz tutaj, umów się na szkolenie, gdzie uczę tego wszystkiego w praktyce. Podchodzimy do kobiet na ulicy, pokazuję Ci, jak to robić. Wszystkiego jesteś w stanie się nauczyć, pod warunkiem, że chcesz. Może teraz Cię dziewczyna zostawiła, może teraz się czujesz taki smutny, nie masz kobiety. Jestem w stanie to zmienić. Także jak masz takie problemy, śmiało pisz. I dawajcie ostatnie pytanie, bo się śpieszę. Mam jeszcze po drodze konsultacje i, i na miejscu, tak jak mówię, to spotkanie z kursantem. Dawajcie jakieś jedno ciekawe pytanie. Jak zwrócić uwagę do dziewczyn w klubie, kiedy do nich nie podchodzę, nie podchodząc do nich? Dobra opalenizna często cię wyróżni. Do tego kontrastowa koszula, czyli jak, czyli jak jesteś dobrze opalony, to biała koszula też robi robotę. Świetne perfumy. To, że siadasz w miejscu, które jest dobrze oświetlone i siadasz taki radosny, uśmiechnięty. Wysoka energia zawsze przykuwa uwagę kobiet. I zdziwisz się, ile kobiet będzie przychodziło, jak łapiesz z nimi kontakt, zacznie się do ciebie na przykład uśmiechać. Pod warunkiem, że się dobrze ubierzesz i będzie biła też od ciebie pozytywna energia. Niejednokrotnie robi to robotę. Inny przykład, wynajmujesz z kolegą najlepszą lożę w klubie. Często kluby są tak projektowane, że jest dużo mniej miejsc siedzących niż stojących i kobiety same się będą dosiadać, zmęczone po tańcu.
Bolą ją nogi, chodzi w szpilkach przez cztery godziny, tańczy, to jak myślisz, nie siądzie z tobą w loży, bo będzie cierpiała, będzie stała, czy być może ty tylko machniesz dłonią, siadacie i one siądą. Siądą. Także są pewne sposoby, które działają i tak samo ty, mając lożę w klubie i wydając na to parę złotych, masz też jakiś status społeczny, do którego będą się tutaj przyciągać kobiety, także też warto to wykorzystać, bo niejednokrotnie nie macie o tym pojęcia, że to działa, a to działa. Druga metoda, zacznij zaczepiać kobiety, kiedy dopiero co weszły do klubu. Często jak kobieta wejdzie do klubu, już jest w tym klubie trzy godziny, to ją piętnastu facetów zaczepiło, a jak ona dopiero co schodzi po schodach do klubu albo wchodzi, stoi przed klubem, te same kobiety będą, będą o wiele lepiej reagować. Ja często ze znajomymi, z kolegami robiliśmy to przy szatni, zaczepialiśmy dziewczyny, kiedy kurtki oddawały i rezultaty zawsze były dużo, dużo lepsze, bo tak jak mówię, co innego jak ona przez trzy cztery godziny tańczy, skacze po klubie, <laughs> no i oczywiście została zaczepiona przez piętnastu facetów, a co innego, kiedy ty ją zaczepiasz na początku imprezy, szanse są jednak dużo większe, tylko pamiętaj o tym, że musisz pokierować tą znajomością w odpowiedni sposób, tam ją wyizolować z tego klubu, zabrać na jakąś tutaj dyskretną miejscówkę, żeby rozwijać tutaj tą znajomość. Wyciągnij wnioski sam, jak prowadzić związek z kobietą, sześćdziesiąt procent taniej do czwartku. Polecam, bo naprawdę wartościowa wiedza dla każdego, kto chce mieć związki z kobietami, nie tylko poważne, ale też czysto seksualne, wolne. Polecam przetestować. Widzimy się potem. Cześć.